Cześć, jestem Michał z RAM Baltic. W dzisiejszym odcinku chcę przedstawić Ci uchwyty, e, uniwersalne uchwyty sprężynowo-zaciskowe z serii RAM Hold Tab. E, tak naprawdę są to dwa produkty plus mnóstwo, wręcz mnóstwo akcesoriów. E, jak one działają? Otóż zasada działania jest bardzo prosta. Jest to uchwyt sprężynowo-zaciskowy, który posiada po odciągnięciu, jak widać, myślę, że tutaj też będzie widać, dwie prowadnice po brzegach, które dociskają i z powrotem zamykają taki uchwyt, dzięki czemu możemy w bardzo prosty sposób wziąć tablet, naciągnąć go od góry jednorącz, wsunąć na plecy i puścić. W tym momencie montaż jest gotowy, urządzenie jest bezpiecznie trzymane. Jeżeli wyjmujemy, robimy to w identyczny sposób, odciągamy górę, tutaj można pokazać, wysuwają się plecy i wyjmujemy urządzenie. Bardzo prosta zasada działania. Sam uchwyt zakończony jest kulką, podstawą okrągłą, więc możemy dowolnej wielkości kulkę z, naszego, z naszych produktów RAM Mount wybrać, tak aby powiesić to rozwiązanie w dowolnym miejscu, czy to będzie dom, czy to będzie gniazdo produkcyjne, czy to będzie samochód, tak naprawdę wszędzie. Co bardzo istotne, ten uchwyt posiada na końcu kubeczki, dopasowane oczywiście do odpowiedniego urządzenia. Ja tutaj mam dwa identyczne uchwyty. One różnią się jedynie tym, że posiadają inne końcówki w postaci tych kubeczków. Każdy z kubeczków przykręcony jest na pięć śrub, mocno je trzymające. Tak więc, jeżeli zamontowaliśmy raz dany tablet i on jest bezpiecznie trzymany, ale tablet chcemy wymienić, bo okazuje się on za duży, za mały, za stary, obojętnie jaki będziemy mieli powód, i w jakiś sposób zmienią się rozmiary tego urządzenia, my najzwyczajniej w świecie luzujemy te pięć śrub, kupujemy pasujące, dopasowane kubeczki, przykręcamy i uchwyt z powrotem razem z całym zestawem montażowym jest jak najbardziej działający. Tak więc inny przykład trzymania urządzenia. Mam tablet Samsunga, zwykły, retailowy, identycznie wsuwam. O, coś mi się tu ślizga. O, proszę, i urządzenie jest bezpiecznie zamontowane. Drugim produktem z serii RAM Hold Tab, również z możliwością instalacji wszystkich tych samych kubeczków, jest uchwyt sprężynowo-zaciskowy, jednak z możliwością zamknięcia na kluczyk. Otóż jak to działa? Działa to w ten sposób. Po pierwsze, urządzenie jest nieco grubsze, ponieważ mechanizm jest nieco bardziej skomplikowany. Natomiast przy pierwszym użyciu tutaj musimy wyregulować zestaw montażowy. Jeżeli chodzi o samo działanie, to jedną dźwignią zamykamy. Jak widać, tutaj się dociąga ten uchwyt, tyle że już nie samoistnie, a zwalniamy go, luzując ten oto przełącznik. Do zestawu załączone są dwa kluczyki.
Jeżeli chodzi o regulację, to dodatkowo, może wezmę ten uchwyt do góry nogami, tutaj zobaczycie takie dwa rowki, które wyposażone są w śruby, dzięki czemu możemy przy pierwszej instalacji dopasować idealnie, tak aby po domknięciu tego uchwytu urządzenie było trzymane najmocniej jak się da. I oczywiście jest to bardzo uniwersalne rozwiązanie, ponieważ po wymianie urządzenia luzujemy te śrubki, znowu dostosowujemy długość tych widełek, przykręcamy i całe rozwiązanie razem z tym setem montażowym jest działające tak, jak było z poprzednim urządzeniem. Jeżeli nasze urządzenie jest grubsze, posiada jakiś moduł rozszerzeń, na przykład y, tablety wzmocnione firmy Zebra serii E T, mogą mieć moduł rozbudowy, y, który posiada dodatkowe baterie albo moduł skanujący i on sprawia, że tak naprawdę tablet na środku, na plecach jest nieco grubszy. W tym momencie możemy zastosować takie oto risery. To są specjalne słupki, dystanse, y, które występują w wersji pojedynczej albo podwójnej i działają one w ten sposób, że dajemy te dystanse przy kubeczkach. Czyli kubeczki się podnoszą, dzięki czemu rozwiązanie może zmieścić jakiegoś handstrapa, właśnie ten moduł rozszerzeń i tym podobne. Kończąc, kubeczków mamy bardzo, bardzo dużo. Posiadają one odpowiednie rewizje, przepusty i wszystkie mocowane są dokładnie w ten sam sposób, czyli na pięć śrub, tak aby pasowały zarówno do uchwytu z zamkiem, jak i bez. E, tak więc myślę, że dziewięćdziesiąt pięć procent tabletów, zarówno konsumenckich, jak i przemysłowych, jesteśmy w stanie e, mocno i stabilnie chwycić takim RAM Holtabem. Będzie to działające z każdym zestawem montażowym Rama, tak więc do zastosowania jest to tak naprawdę wszędzie. To tyle na dzisiaj. Ja Was zapraszam na kolejne odcinki i żegnam się. Cześć!